Nowe skrzynie na keydrop.pl. Zgarnij najlepsze gry i fałdolce całkowicie za darmo. Odbierz darmowe 2 zł na start i dołącz do 400 tysięcy zadowolonych graczy. Kod promocyjny w opisie. keydrop.pl.
Cześć, tu kanał Gamingowe Gry.
Cześć, witajcie, tu kanał Gamingowe Gry.
Hej, cześć, witajcie, tu kanał Gamingowe Gry. Hej, cześć, witajcie, tu kanał Gamingowe Gry, a to jest specjal z okazji 80 subów. Ja nie wiem, jakby w ogóle wbijacie te suby. 2 tygodnie temu miałem nagrać specjal z okazji 60 subów, którego dalej, by the way, nie ma. A teraz nagrywam z okazji 80 subów. Fajny prezent mi, by the way, na święto daliście. Dobra, wracając do rzeczy. Chciałbym wam nagrywać dwa odcinki tygodniowo do końca ferii świątecznych. Wiem, że to nie jest najlepszy specjal, ale przynajmniej jakiś jest. Tak w ogóle to ciekawe, kiedy my wbijemy 100 subów w takim tempie. Ale dobra. Ja byłem Gamingowe Gry. Wy byliście cudowną widownią, naprawdę. Wesołych świąt wam życzę, najlepszych prezentów, jakie mogliście mieć. Wszystkiego najlepszego. No, wpisujcie kod gamingowe_gry na keydrop.com. Do zobaczenia. No i cześć.